Moi drodzy, witamy Was z Krabem bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Słuchajcie, mamy dzisiaj dla Was kilka ćwiczeń językowych, ale zanim będziemy ćwiczyć swój język, trzeba zrobić małą rozgrzewkę. Więc uwaga, wszyscy razem teraz otwieramy buzię jak najszerzej. A i jeszcze raz. A, super. A teraz wystawiamy język. I jeszcze raz. Super. A teraz na boki. L, E, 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 go. Dobra. A teraz taka sztuczka. Może komuś się uda dotknąć językiem nosa. Ja nie umiem, ale możecie poćwiczyć. To bardzo fajne ćwiczenie jest. Można jeszcze spróbować język zwinąć w rurkę. No. <laughs> Dobra. To jak mamy już buzię rozgrzaną, to możemy wyciągnąć książkę Gimnastyka dla języka pani Strzałkowskiej. I tu jest taki bardzo fajny wierszyk z różnymi słowami. Przeczytamy go najpierw wolno, a potem będzie zdjęcie, żebyście mogli ćwiczyć sobie na przykład z rodzicami. Może komuś się uda bardzo szybko potem wszystkie słowa powiedzieć. Dobra, słowa idą tak. <clears throat> Buła, bibuła, baobab, baba, żądło, żarówka, żyrafa, żaba, rurka, rewolwer, rabarbar, robot, chochoł, chałupa, chleb, chechło, chrobot, pszczoła, pszczołojad, pszczyna, pszenica, źrebak, ździebełko, źródło, źrenica, szczebel, szczelina, szczebiot, szczekanie, ćmielów, ćma, ćwikła, ćwiek i ćwierkanie, szal, szafa, szyszka, szewc, szeryf, sześć, czub, czoło, Czesław, czyżyk i cześć. Spyta ktoś, co stąd wynika? Gimnastyka dla języka. Dobra, słuchajcie, tutaj to są wszystkie nasze słówka, potem zaraz będzie zdjęcie.
Dobra, słuchajcie. To teraz, skoro język już poćwiczony, to trochę czas, żeby odpocząć, bo po ćwiczeniach trzeba odpocząć i mam dla Was 3 zasypianki. Zasypianka z lustrem. Obudziłam się w nocy z uczuciem, że wszystko się zmieniło i otworzyłam oczy. Pokój był trochę mój, a trochę nie. Nie moja część oświetlona była księżycem. Odbijał się w lustrze. Podeszłam do niego i wyciągnęłam rękę. Dziewczynka po drugiej stronie zrobiła to samo. Uśmiechnęłam się, a ona uśmiechnęła się do mnie. To powinnam być ja, ale mimo że dziewczynka była tak samo ubrana, miała takie same ciemne włosy i zadarty nosek, była z pewnością kimś innym. Jak masz na imię? Szepnęłam. Widziałam, jak poruszyła ustami, nie usłyszałam jednak odpowiedzi. Emilka? Spytałam. Było to moje imię. Dziewczynka nie powiedziała tak ani nie. Popatrzyła na mnie z ciekawością i wciąż się uśmiechała. Podobasz mi się, chociaż wolałabym, żebyś miała długie włosy. Dotknęłam jej grzywki. Przypominała w dotyku zimną wodę. Moje włosy były szorstkie i ciepłe. Już wiem, pomyślałam. Ona jest z księżyca, dlatego jest taka zimna, jak nocne światło. Moja nocna siostra, powiedziałam cichutko i pogłaskałam ją delikatnie po policzku. Poczułam, że chłodno w stopy. Wydawały się bladoniebieskie. Przestraszyłam się. Muszę iść, pobiegłam do łóżka. Zanim przykryłam się kołdrą, zerknęłam w stronę lustra. Już jej nie było. Zniknęła razem z księżycem. W pokoju było teraz zupełnie ciemno. Zawinęłam się w kłębuszek i przytuliłam do miśka. Opowiem ci zasypiankę, szepnęłam mu do ucha. I opowiedziałam. Teraz będzie zasypianka w ciemnym lesie. Za miastem była wioska, za wioską pole, a za polem rozciągał się ciemny las. Był ciemny od rana do wieczora. Gęsto splecione konary zasłaniały słońce. Na wilgotnym mchu rosły olbrzymie grzyby. Czerwone, białe, brązowe i żółte. Nikt ich nie zbierał. Zjadały je ślimaki, zające i zielone słonie. Zielone słonie zamieszkiwały ten las od zawsze, ale nikt o tym nie wiedział. I bardzo dobrze, bo od razu zbiegliby się reporterzy, przyjechała telewizja, a może nawet ktoś z zoo i słonie nie miałyby już nigdy spokoju.
A tak mieszkały sobie w ciemnym lesie i było im dobrze. Nie tęskniły za słońcem, ponieważ nie wiedziały, jaka to przyjemność wygrzewać się w jego ciepłych promieniach. A kiedy się czegoś nie zna, to się za tym nie tęskni. Chyba że... No właśnie. Pewnej nocy najmłodszemu ze słoni przyśniła się czerwona kula. Wisiała wysoko na rozległym, błękitnym niebie. Nie wszędzie jest ciemny las, powiedział rano rodzicom, ale go wyśmiali. Następnej nocy słonikowi się przyśniła kula złota. Wisiała na niebie czarnym. Otaczało ją mnóstwo migoczących punkcików. Rano ruszył dobrze znaną wszystkim słoniom ścieżką, ale potem, zamiast udać się jak zwykle do małego jeziorka, zboczył między wysokie paprocie. Grunt był tam podmokły i wcale nie było przyjemnie po nim chodzić, ale słonik brnął uparcie przed siebie, odganiając trąbą chmury komarów. Za paprociami na wzgórku rozciągał się kostropaty zagajnik. Słonik przedzierał się przez złe, chude gałęzie, kłujące go ostrymi szpilkami. Tu było już widniej i nareszcie sucho. Między jałowcami dojrzał nagły prześwit. A potem polana była czarna od jagód i nagrzana słońcem. Wisiało wysoko na niebie. Było złote. Coś mi się nie zgadza, zastanowił się słonik. Złota kula w nocy, czerwona w dzień? Przypomniał sobie, rozciągając się na odpoczynek po długiej wędrówce. Zmęczony zasnął. Kiedy otworzył oczy, kula była czerwona. Uśmiechnął się do swoich snów, przeciągnął i ruszył pomału z powrotem do ciemnego lasu. Jutro tu przyjedziemy. Zatrąbił trochę do jagodowych kulek, trochę do słońca, a trochę do otwartego nieba. Wszyscy razem, dodał ciszej i wbił się znów w kłujące jałowce. Zasypianka z księżniczką. Dziewczynka miała różowe kokardy i jasne, kręcone włosy. Tak sobie właśnie wyobrażałem księżniczki. Siedziała na ławce obok swojej mamusi i jadła czekoladę. Stanąłem naprzeciwko. Poczęstuj chłopczyka, usłyszałem. Wykrzywiła się i schowała czekoladę za siebie. Uciekłem. Wieczorem babcia czytała mi bajkę o pięknej księżniczce.
Czy wszystkie księżniczki są dobre? Spytałem. Nie, nie wszystkie, przerwała czytanie babcia. Ale ta akurat jest dobra. Następnego dnia dziewczynka siedziała na tej samej ławce. Tym razem włosy miała zaplecione w warkoczyki, a na końcu każdego z nich czerwieniała zapinka biedronka. Już nie wyglądała na księżniczkę. Mamusia szepnęła jej coś na ucho, a ona podeszła do mnie i zaczęliśmy się bawić. Za to nazajutrz udawała, że mnie nie zna. 2 dni później sama do mnie przybiegła, jak gdyby nigdy nic, a potem do końca tygodnia nie chciała ze mną rozmawiać. Nic z tego nie rozumiałem, oprócz jednego. Nie zależało to od kokard. Bywała miła również, kiedy przypominała księżniczkę. Każdego ranka zastanawiałem się, co mnie czeka w parku i nigdy nie udawało mi się zgadnąć. Kiedy opowiedziałem o tym tatusiowi, coś mi się wydaje, że się zakochałeś, ale uważaj, ona jest kapryśna jak wszystkie kobiety. Puścił do mnie oko. Ożenię się z tobą, powiedziałem do dziewczynki, a ona się zgodziła. Następnego dnia poczęstowała mnie czekoladą, a kiedy wziąłem kawałek, powiedziała, że woli Zdzicha i pobiegła do piaskownicy, gdzie już na nią czekał. Babcia pocieszała mnie jak mogła, jednak dopiero gdy zobaczyłem idącą naprzeciwko nas dziewczynkę, trochę przestałem się martwić. Miała kruczo-czarne loki i czerwoną kokardę. To jest z pewnością dobra księżniczka, pomyślałem i zsunąłem się z ławki. Dobra. I z tym Was zostawiam dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!